Siemka widzowie, ja jestem Lex, to jest kolejny odcinek z gry Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie darmowego mega boxa. Jakiś prezent urodzinowy. Mamy tutaj. Jeszcze mamy z karnetu dużo rzeczy. No, mamy jeszcze jakieś misje, no. Przydadzą się. No i spójrzcie tutaj. Odebrałem pakiet odznak i dostałem tą emotkę. Dostałem tą emotkę i dostałem tą emotkę. No, wolałbym jakiegoś potężnego Primo może. No ale to już jak jest, to jest. I otwieramy w tej chwili mega boxa i zobaczymy, co będzie. Chyba jakaś szóstka, w sumie nie wiem. Ajajajaj. Szkoda. Szkoda, szkoda i szkoda. Eee, mm, więc jakiś prezent urodzinowy się nie przydał. Mm, dobra. Mm. Nie, to nie to. Mm. Mm, gdzie to ja miałem? Yy, nie, to nie tu. A właśnie. Mm, yy, w sumie nie wiem, czy się zastanowić, czy kupić ten karnet zadymiarski, ale czekam na następny, bo ten się kończy za dwanaście dni. Yy, nie opyla mi się, dlatego że yy, zrobiłem wszystkie misje. Yy, patrzcie, bo tutaj patrzcie, ile mi wyskoczy z misji z karnetem zadymiarskim. Nie zrobię tak tego wszystkiego w dwanaście może dni. Chyba żebym tak bez przerwy grał, nie. Możemy sobie zagrać... Mm, w sumie mogę sobie zagrać bólem. Yy, no szkoda, że nic nie wypadło. Może, może na pewno... <laughs> Dobra. Weźmy jedną rundę, bo, bo szkoda, że nic nie wypadło. No, mógł chociaż jakiś gadżet power, byle co. Mm. A, bo ja wziąłem duo. A, bo ja nie przełączyłem motki bóla. To muszę sobie to przełączać, bo mam teraz uśmiechnięte. Są jeszcze haki do Counterbloxa, jak fajnie zhakować sobie nóż. Yy, mm, mam też nowy nóż w Counterbloxie, to jest Zero. Mm, a więc jest spoko. O. Idiota. Naura. Dzięki za cuba jeszcze. Dobra, łatwo, łatwo cubek zdobyty. Musimy teraz szybko wejść na powagę. O kurka. Ty to El Primos. Może się cieszyć, że nie szedł. O kurka. O, dzięki. Po prostu głupek był, bo ją po prostu uratował. Jedna drużyna, dopiero jedna drużyna, to spoko.
Dobra, zapnięta. Chodźcie tutaj, symbałeczki. Chcecie w mordeczkę? Oż ty fiucie. No hi, hi, hi. Dobra, ja jej nie wypuszczę za nic, nawet za pięć klubów. A nie, no w sumie za Robux. Może niedługo sobie kupię. Wypadł. Osze, szkórka wodna. Niezła idiota. Dobra. Nie puszczę ich na sto procent. Potrzebuję Jackie, no ale ona tutaj nie przy... Niewidzialny jest. Wypadła Eniu. O Jezu, z takiego daleka tyle H P. G G. Dobra, wygrana, a więc szkoda, że nic nie wypadło. Mam, miałem na myśli, że coś wypadnie. Może niedługo zacznę włączyć tą kamerę. Pancer jakiś jest. Muszę to muszę uporządkować sobie tych znajomych, sto dziewięćdziesiąt jeden. Bo max można mieć dwieście. O, fajny kolor. Mam w sumie jakieś, niektórzy to nawet byli właśnie sześćdziesiąt cztery, ale oni są na Supercellu znajomymi moimi. O, na przykład tego typa mogę usunąć. Dobra, później się pozastanawiam. Szkoda, że nic nie wypadło. Mm, oczywiście zmieniłem też ikonkę mojego kanału i jest, będzie wkrótce nowy skin, ale nie, to już. A, to już jutro. No, ale ja go nie kupię, bo mam już skina, który jest lepszy. A jak coś, to właśnie w tej chwili pokażę wam moją ikonkę mojego kanału. Oto moja nowa ikona. Znaczy na filmach tutaj to inaczej widać. Spójrzcie na przykład tutaj. Tutaj na przykład nie mogę się wysubować, ale tutaj jest taka, tu jest ta stara ikona, bo wtedy nagrywałem z tą ikonką. Teraz powiem, że jest sezon drugi na moim kanale. Mam też nowy opis kanału. A więc też tyle chciałam wam pokazać. Ja się z wami żegnam i cześć!